Szczęść Boże, serdecznie pozdrawiam. Moi drodzy, zapewne słyszeliście, że od dnia dzisiejszego obowiązują nowe restrykcje sanitarne, które dotykają także kwestii sprawowania mszy świętej. Od dnia dzisiejszego we mszy świętej może uczestniczyć jedynie 5 osób, wliczając w to księdza. Aby umożliwić udział i łączność jak największej liczbie chętnych w naszych celebracjach liturgicznych, proponujemy Wam udział w mszy świętej przez internet. Potrzebujemy do tego subskrypcji tego kanału, a dokładnie 1000 subskrypcji, które umożliwią nadawanie na żywo mszy świętej niedzielnej, czy to mszy świętej w tygodniu. Liczymy na Was. Serdecznie pozdrawiamy z księdzem Pawłem. Zachęcamy do subskrybowania tego kanału. W razie potrzeby jesteśmy do Waszej dyspozycji. Telefony do księdza Pawła, do mnie znajdują się na stronie internetowej. Serdecznie zachęcamy i pozdrawiamy. Z Panem Bogiem.